Dlatego też chciałem skierować apel. Apel do wszystkich, którzy nie łamiąc prawa i zasad moralnych odeszli z SLD, którzy przed laty nie chcieli poddawać się upokarzającej dla nich procedurze weryfikacji, którzy w późniejszym czasie w poczuciu prawdziwych lub urojonych krzywd odwrócili się do sojuszu plecami. Do tych wszystkich, jako pierwszy szef sojuszu, do tych wszystkich w 10. rocznicę utworzenia SLD apeluję o powrót do SLD. Nikt nie jest niepokalany i każdy dołożył swą cegiełkę zarówno do radości, jak i do złości. Ale sojusz jest ważniejszy niż osobiste urazy i ambicje. Powrót jest możliwy, bo pod przywództwem nowego kierownictwa Grzegorza Napieralskiego partia nie szuka usprawiedliwienia i nie przeprasza za swoje istnienie. Nie uznaje, że jej historia jest wyłącznie naganna i wycofuje się z bitwy o pamięć. Nie uważa, że dźwiga na sobie grzech pierworodny i zamierza go usuwać egzotycznymi koalicjami lub przykrywać maskującymi siatkami. Nie mówi językiem swoich przeciwników i nie wymachuje białą flagą. To jest zachęta dla tych, którzy jeszcze być może nie wiedzą, co uczynią, ale niech wnikliwie popatrzą, jaki jest dzisiaj SLD. Ten apel o powrót dotyczy także mnie. To jest To jest trudna decyzja dla mnie i dla wielu z was. Tu jest wiele emocji i wielki problem. Ale nie ma czasu na to, aby tracić czas. Zatem zamierzam ubiegać się o członkostwo w SLD w tym samym kole, z którego kiedyś wystąpiłem. Historia zatoczyła koło i będę prosił moich kolegów z tego koła o rozpatrzenie mojego wniosku. Koleżanki i koledzy, jesteśmy ludźmi lewicy. Lewica to nie jest coś przejściowego, coś, co w poniedziałek jest trendy, a w sobotę już nie jest. Lewica była, jest i będzie. Kieruje się przekonaniem, że lepszy świat jest możliwy i że jej zadaniem jest powołać ten świat do istnienia. Zmieniają się przywódcy, zmieniają się partie, ale zawsze punktem odniesienia jest człowiek. Stąd tak ważne, żeby pamiętać, że wprawdzie partia buduje samą siebie, ale nie dla siebie. Jesteśmy ludźmi lewicy, to znaczy ludźmi społecznego optymizmu. Chcemy być członkami partii znów rządzącej, a nie kilkuprocentowej opozycji czy jakiejś koalicyjnej przybudówki. Mówię zatem wprost. Mówię zatem wprost. Najważniejszym zadaniem lewicowej opozycji, najważniejszym zadaniem SLD jest przestać być opozycją. I jestem pewny, że jest to możliwe.
Nasi rodacy wiele razy gromadnie głosowali na SLD i mieliście, tu zwracam się do wszystkich poza tą salą, i mieliście, panie i panowie, rację. Dobrze wybieraliście wtedy i możecie wciąż dobrze wybierać. Nie jesteście skazani na władzę ani PO, ani PiS, ani Kaczorów, ani Donaldów. Istnieje lewicowa alternatywa i jest nią SLD. Jest też kandydat na prezydenta, smukły jak Obama, opanowany jak Putin, czarujący jak Sarkozy i stanowczy jak Merkel. Kolego Szmajdziński, powodzenia.